Dobra. Hmm. Szybki restarcik. Elegancko. O, dobra. Siemanko. Dobra. Na pięćdziesiąt łapek losujemy szóstkę. pięćdziesiąt łapeczek. I jeszcze ją podpiszę na dodatek, żeby była wiadomo, że wygrana ode mnie była. Czekajcie. Live'y, nowa everyone, siemanko. Okej, leci unlike, no, a dlaczego taki jesteś, kolego? Eee. I tutaj zrobimy tak. Na pięćdziesiąt like losujemy miecz sześć. No i zajebiście. Ej! <coughs> Dobra, nieważne. Udusiłem się prawie. Eee, lodem. Dobra, nie wiem tego loda. Pokaż taba, ale po co on ci pokazywać taba, jak dobrze wiesz, kto jest w pierwszej topce, stary? Po co tego tabem? Taba ci pokazywać, jak wiesz, kto jest w tej pierwszej topce. No tak, no restart. No stary, ty mówisz, jak te dwa pingi by cię bolały. Chociaż ty wbiłeś z tego pinga, nie? Chociaż wbiłeś. Bo dzisiaj ciebie nie było. Taki właśnie jesteś. Drugiego pinga dam, ponarzekasz na drugiego pinga, a na streamie nie byłeś wcześniej. No, na pewno, na pewno. Dobra, Amu. Jeden, dwa pingi to nie są dużo. Mhm. Tylko skille mam.
Tylko sk-
Skibidi toilet. Skibidi, skibidi.
to był skill.
Nie masz live?
Mam, nowego.
A.
Na pięćdziesiąt łapek losujemy mnie sześć.
Trochę skibidi. A, bo dostałeś to od razu ten. O, no jesteś.
No.
Okropny jesteś.
Czemu?
Ale on jest mad, że są dwa pingi. No kurde, no what the fuck? Od czegoś jest ten kanał. Esa, esa. Tapujemy, tapujemy. Siema koso sus.
Właśnie to spotkałem szybkiego upadka na R T P.
No to mnie, do, ja wczoraj właśnie się biłem z kimś i nagle mi się wbił, w sensie podszedł do nas, bo nas znalazł i sobie tak patrzył, patrzył, poczekał tak, ze, widzę, poczekał tak ze cztery refy i się wbił po prostu z dupy.
No tak samo. Tak samo robi teraz. <laughs> Ja pierdol...
No, <laughs> dosłownie to sam.
Przybijam gildię! Kurwa jebane! Przybijam gildię!
Nie mogę. <laughs> O.
Dobra, jestem, nie? Ale ganka dostałem takiego potężnego.
No, no słychać nawet.
<laughs> Nie, dobra. Przesadziłem teraz, nie? Poniosły mnie emocje po prostu lekko, nie?
<laughs>
Poniosły mnie lekko emocje tutaj. Tabmc czasami zmienia ludzi. Nie, nie odebrałem jeszcze free cape'a. A jak to się odbiera?
Kiedy gramy w tego, w ligę?
Nie, ale jakiego ja mam farta nagle?
Mi się nie chce cape'ów odbierać, nie wiem. Głupie to jest to
Co czasami? No czasami mi się zdarzy, no. A wyślesz mi linka do tego.
No dosłownie minecraft kropka com wpisujesz.
Co idziesz? No i co tam na minecraft kropka com? Minecraft kropka net, nie kropka com, bambiku.
Czekaj, dobra, Minecraft. Sam sobie to zrobię. No nie wiem, kropka com też działa, nie żeby coś.
Dobra, no i co?
Czekaj.
Ty, nie gadaj, że teraz pramka kosztuje ten, sto osiemdziesiąt złotych. Nie. Czekaj.
Zdobądź pelerynę u... Odbierz pelerynę.
Gdzie to się klika?
Na dole masz! Zjedź w dół po prostu. I co, że ja kliknąłem to już, czy to?
Gdzie to się klika?
A nie, bo to Deluxe Edition.
To już mam, nie wiem.
Gdzie to się klika?
Zjeżdżasz w dół!
No. Ale na minecraft kropka net po prostu?
No tak, czekaj, powiem ci. Dobra.
No.
Jesteś minecraft kropka net, co nie? Zjeżdżasz trochę w dół, tam masz te wszystkie Minecrafty na przecenie.
No. O, no.
Potem masz zwiastun przedstawiający rozgrywkę i te krz-, no, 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 no.
Odbierz pelerynkę. Nie można odebrać peleryny, spróbuj ponownie. Czemu nie mogę odebrać?
A gdzie ty masz? Ja nie mam czegoś takiego. A, gdzieś w tym sensie. Nie wiem. Mi nawet nic nie pisze. Klikam odbierz pelerynę i nic nie robi. Nic się nie dzieje, więc może już mam.
Mm.
Zobaczę.
Skrzynka po lewo. Gdzie skrzynka po lewo? A mnie to klikam, nie?
No relka X. Nie chce mi się tego odbierać nawet. No Jezu, muszę się logać do Minecrafta. Teraz zgadywanka hasła, nie mogę.
Nie mogę.
Nie pamiętam jakie hasło mam.
Nie, nic mi się nie robi. Zaloguj się ponownie, to zaraz zrozumię.
Nie chcę pozostać zalogowany.
No to musimy trzy dwa. No taka sobie, bo każdy będzie ją miał cały czas. Jakby to jest tak jak z mi imigracji. Ile mam łapek?
No ten migracji akurat mi się nawet podoba w miarę.
Na pięćdziesiąt łapek, jak coś losujemy ten, miecz sześć.
No, no i już mam tą pelerynkę fajną.
Więc polecam zostawić. Masz kordy upadka? Znajdę na pewno. Nie no, chyba mam. Raz się wyjątkowo wydarłem, a tu taki nagle niespodzianka, że ktoś w domu jest. <laughs> O, <laughs> kocham to. Jak na tej pelerynie? To znaczy? Nie mam obecnie chyba. Nie wiem, czy, nie wiem, czy już się nie da. Piszę, że nie mogę, spróbuj ponownie.
A jak z Twitcha zrobić?
Musisz oglądać jakiegoś streama z dropami przez piętnaście minut chyba.
Jaką pelerynkę dostajesz? Tą różową?
No.
Hmm.
Jeszcze z TikToka, jeżeli dobrze pamiętam jakoś.
No to podbieram te pelerynki.
Co jest tak chrupiesz?
Wafelka.
A, dobra. To nie wiedziałem. Wiedziałem tylko, że są.
Co mam tego nie odbierać?
No przeczytaj inną jego wiadomość.
A.
<laughs>
A, dobra. Mm. Chyba powinien się zapisać do psychologa.
No.
Mm, tak mi się wydaje, no. Emocje mnie poniosły.
<laughs>
Teraz wziąłem ashwagandę i wszystko jest okej.
What the fuck? Za pięć groszy mogę kończyć kalorii.
Nie mogę. Nie, no, no dosłownie nie słyszałem nawet, że mi mama do, do domu wchodzi.
<laughs> No.
I need more bullets.
Pierdolę.
Muszę mięsko zjeść. Nie, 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 stary. Hm. Okej. No to wrócić czy jak? Nie, no nie. Nie ma walki kolejnego. No, w ogóle dziwne, bo Proxy nagrał cheaty na to, dostał bana i trzy dni później nowa edycja.
Na jakim TikToku? Nie rozumiem. Doksowanie Melona? Zapisanie jego imienia i nazwiska? No działam, działam troszeczkę. Coś tam stawiam czasami. To taki doks jak nie doks. Czy ci da jego imię i nazwisko, dosłownie. No to wpisz sobie w jeden kosek U, po prostu. No to nie widzę tego jako doks. Jakby trochę tak, trochę nie. Jakby po imieniu i nazwisku praktycznie nic nie zrobisz, no chyba że masz jakieś wyjątkowe. Nie wiem, wiem wafelka ze, skur- ze wkurwienia.
Mm.
Mm. Chuj, którą mam. Wielki doks. Ale to ktoś się zgłosił, czy ty napisałeś podczas adminów? Nie wiem, wafelka. O, siema strzała. Z chipsów. Mm. A. Z wafelków, no.
Naprawię zaraz. Jakby, nie wiem, jak to naprawić nawet. O. Uuu. Mm, mm, już nie. Nie wiem dlaczego. Mm. Mam sprawę spoko. Mogę na luzie odpisać, ale poczekaj, zobaczę teraz co... Ale to ty już na mnie, do mnie napisałeś, czy jak? Bo ja często odczytuję, a nie odpisuję.
Elo Mela.
O, cześć Mela. Jezu, Mela, jak ty możesz cały czas się uczyć?
Witaj.
Naprawdę, nie rozumiem tego. Cały czas dostaję snapy jakieś z uczenia.
A mi nawet snapów nie wysyła, to nie? Taki fake. Nie no dobra, ja też nie wysyłam. <laughs>
A mi wysyłasz, Bamiku. S?
Nie, ja w ogóle nie wysyłam, w sensie wysyłam, ale raz na parę dni.
No nie, mam z sobą trzy daily.
Ale to jak wysyłam, to wszystkim.
A, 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 a.
Ale jak wysyłam, to wszystkim. O, dobra. O, godzinę temu prawie, dobra, jednak wysłałem snapa.
Co?
Wow. It's fucking crazy. A co mi wysłałeś? A wysłałeś mi tego... Czemu ty... <laughs> Co ty masz za rzeczy tam? Czemu ty masz... Co ty masz za jakieś te wydrukowane rzeczy nad biur, nad monitorem? Wszystko okej?
Wszystko okej.
Ty jesteś okej?
No co?
Kasę muszę mieć, a z Polaka i tak będę mieć poprawkę.
A na co kaska?
Ale jak kaskę?
O, biologia.
Nie mam M, no.
A cykl komórkowy akurat jest łatwy. To akurat idzie spoko.
Z mamą, z tatą mamy kota, a jaki układ?
Też tak chcę. Czy twój tata nie chce mieć układu z takim fajnym kolegą z Łodzi?
Ej, ze stresu. No. A ja sobie chyba zaraz skończę streama na chwilę, nie? Bo...
Mm.
Bo dzisiaj mi nie idzie, jakby... Ziomek! A, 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 a. Stupid. No, jaj, jaj, jaj.
Nie. Jest nawet nie!
Patrz, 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 patrz. O. A, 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 a. No, myślisz, że mnie dogonisz. A, a, a. To se myśl. A, a. Nie no, dziś, nie wiem. Wyszedł chyba w sumie na dwór. Chwilę.
Stawisz.
Dobra, ja bym chyba skończył na razie streama. I ja bym później zrobił to losowanie na szóstkę.
Jesteś okropny, Wikos.
No co? Nie wiem, bo naprawdę teraz się wkurwiłem trochę. <laughs> Dobra, spoko. Zaraz się przyjmę. To ja skończę streama, ja... Wielu ludzie na szóstkę, spoko, ale to inaczej zrobię. Więc dobra, to było na tyle. I widzimy się później. Yo.